A tylko ktoś spróbuj iść do przycisku, to
O, idę.
Ej, dobra, speedrun do przycisku, szybko! Szybko! Biegnij, Mangetsu! Biegnij!
Biegnę!
Biegnij! Szybko!
Ale nie, błagam, błagam, nie, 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 nie!
Szybko, Teraz! Teraz!
Nie!
Nie!
Ej, dobra, wiecie co?
Ej, ale nacisnąłem. Wiecie dlaczego nacisnąłem?
Nie.
To była
Naprawdę jesteś śmieciem, tyle ci powiem.
Ej, wiecie nacisnąłem?
Czemu mnie?
Bo Ejbi flesza na mnie.
Witam obliczalnego
Jak ja rzuciłem flesza, jak ja na dropshipie jestem.
Halo, no.
Nie.
Serio, ona jest ważna.
Nie macie na dropshipie.
No to jest na
Jesteś kurwa jesteś w adminie.
Sylwanem.
Ej.
Ejbi jest grenadierem, dobra.
Obliczalny kliknął losowo.
Ej, bo ja mam ważną informację.
No.
Możemy Biego, proszę, zróbcie to dla mnie. Naprawdę, przysięgam wam.
Nie, dobra, szczerze,
Przysięgam wam.
Nie,
aż mi się nie chce, aż mi się naprawdę nie chce, k***a.
Wypierdolę
Ci nie chce, AB.
Weź się tam, Mangetsu, się nie odzywaj, dobra?
Ale ty się nie odzywa.
I voted.
Ej, w sumie tak Nawcia ładnie poprosiła.
nie
Dobra, spoko, no już, nie, przynajmniej będę mógł
proszę,
On nie będzie miał co do garnka włożyć.
chwilę, Będę miał chwilę spokojnie, odpocznę sobie w końcu.
Naprawdę przyniosę wam ciastka i pokażę kotki w piwnicy.
O, tak.
A jakie ciastka? Z czym ciastka?
Ciastka takie pieguski.
No, przynajmniej sobie odpocznę.
Szczerze nie musisz mówić, ja się zainteresowałem ciastkiem po prostu.
Ej, a byłeś tym grenadierem? Rzuciłeś tego flesza?
Nie, nie byłem grenadierem, byłem na dropshipie z Sylwanem. No fajnie.
Nie wiem.
To czemu
Porochrupkę jakąś sobie zrobi Sylwan.
Nie wiem.
Ej, ogólnie istnieje przepis na porochrupki, ale jest tragiczny.
Coś kojarzę.
Dobra! Nie ma ciastek!
Nie ma ciastek!
Ej, no ja zagłosowałem, halo.
Dobra, w kolejnej go wyrzucimy, serio, w kolejnej go wyrzucimy.
Gdzie są ciastka?
To obietnice wyborcze.
Mogę zabrać soczek. Jeszcze.
Zawsze jak widzę, że jakiś polityk obiecuje, że będzie kolej na pociąg wzdłuż Wisły, to mówię, o, nie dotrzyma czegoś, bo to nie jest możliwe.
Dobra, i teraz tak jakoś wyszło, że życie złączyło mnie z obliczalnym. Nie mam najbladszego pojęcia, co to jest.
Ile?
Oho, ile?
Jego.
Dobrze.
Dobra, ej, dobra. Ja się mogę wypić, okej? Ale to jest AB Nexe.
Ogólnie,
Serio, serio wam mówię, są źli.
Ogólnie nie, ale ja mam info co do impostorów.
To jest mega śmieszne, bo ja biegałem za nią całą rundę.
Nie, to nie jest mega śmieszne, dlatego że od samego początku po pierwsze mnie goniłeś AB, po drugie
Dobra. Kto był ze mną w labie?
Czekajcie, bo ja mam info, ja mam info,
I Nexe też jest czerwony, proszę.
Dlatego cię nie zabiłem.
Ale posłuchaj, bo ja mam generalnie info co do impostorów. Mamy Supera i mamy Grenadiera w lobby.
No to
Dobra, kto był w labie? Kto był w labie teraz?
Ja nie jestem impostorem, Nawcia.
Plus 1000 IQ po prostu. Biegnę za tobą, leżą dwa kille, nie zabiłem cię i ty mówisz, że ja jestem impostorem zabijającym.
Ale wiesz, że istnieje coś takiego jak neutral killer?
Ej, bo dużo osób można wyczyścić.
No to Neutral Killer też by cię zabił, jakbyś pomyślała.
Ej, ciekawe, czy Nexe czy jest grenadierem, co
Nie jestem grenadierem, wariacie. Wydaje mi się, że ja bym ciebie bym nie obstawiał.
AB i Nexe, na kogo pierwszego?
Ej, Nawcia,
dam wam ciastka za to.
Powtórzę ci jeszcze raz, ja się z AB'im zgadzam, bo AB jest impostorem, ale jeżeli chodzi o logikę w stosunku do mnie, to jest błędna.
O, kurwa,
Dobrze. Najważniejsze, że wie AB'ego.
Ja i tak nie wierzę w tego
Nawcia zadecydowała!
Dobra.
Dobra, i teraz Teraz trzeba się pozbyć dowodów.
sobie, odpocznę chwilę chociaż.
Pomedytuj sobie.
Dobra, no i co? No i tak, nie? Dużo ludzi, wielka zadyma.
No i co tu się najlepszego odwaliło?
Co się odwaliło?
Panie,
Nawcia została wyjaśniona. Ja mam do powiedzenia.
To tłumacz się teraz, panie.
Ja to widziałem i powiem Patmas szczerze, nie? Ja podziwiam, jakkolwiek to zrobiłeś, ja na ciebie nie głosuję.
Czemu odpałeś Nawci?
Przy 5 osobach. No nie wiem, tak po prostu uznałem, że nie była za fajna, to...
I w cooldownie krótszym niż 25 sekund chyba.
No i teraz Nie, nie, coś mi tu śmierdzi, coś tu jest nie tak.
To się zgadza. Mhm.
Patmas, czy ty jesteś zły, który udaje teraz szeryfa?
Bladi, a czy ty może zamówiłeś sobie pizzę z serem pleśniowym?
Bladi pizzę dowieźli w 20 sekund, nie w 20 minut, nie 25.
A jak sądzicie, to bardziej Bladi czy Nexe?
To nie jestem ja, Bladi może być grenadierem.
Chciałbym powiedzieć, że nie jestem grenadierem, bo ja byłem oślepiony i zwróciłem na to, w pierwszej rundzie zwróciłem na to uwagę.
Ja też byłem oślepiony.
No, więc generalnie, no, nie byłbym
I Mangetsa na starcie.
No, i
Nie no, wariacie...
Biegłeś centralnie za nim.
Wariacie, totalnie nie, ja biegłem za obliczalnym, to biegłem za tobą i za obliczalnym.
Turbo zła.
Tak, Nawcia była zła, skipnijcie to.
Dobra,
to jest...
To czemu tak na Eybiego najeżdżała?
Że Nexe jesteś zły.
No, ja tak jak mówię, moim zdaniem Ebi był jakimś superem, mam jeszcze grenadiera i w tym momencie, no co, no, żegnam się z wami, nie?
Trzeba uważać na tego podstępnego pasa, co on knuje?
Ej, te fragi dziwnie padały w tej grze, jakoś nie rozumiem tej gierki. Kiedy ten obliczalny zginął? A. <laughs> Impostorzy, okej. I Patmas jest hunterem w ogóle, czyli on się źle, kurczę, ciekawy outcome. No ogólnie największy misklik był taki, że no ten wampir miał trafić do Bladiego, nie? Tylko akurat grenadier się... Kliknąłem cokolwiek. No a potem, jak zwykle, Gdy życie każe ci Idź do przodu, ty napotykasz
Bo tak klikasz.
Ty, z kim byłem na moście?
problemy z kooperacją.
Dobra,
Ja przy stole czekałem.
No jest jak jest.
Sylwan dobiegł do reaktora i Bladiego.
Kto czekał przy stole?
O,
Ja czekałem.
Nie widziałem
Ale tak, bo chciałem pobiec na reaktor, ale wyłączyliście go, bo najpierw czekam, czekam, reaktor się włącza, nikt go nie robi.
Panowie, panowie,
wybiegam,
No ja poszedłem tam jako pierwszy, naprawiłem lewy reaktor i potem jak wychodziłem, to zobaczyłem, zobaczyłem tam Sylwana, który odbiega od
Yellow, yellow. I leżało tam ciało. I leżało na moście na moście ciało.
Też mi się zdaje, że to
nad elektrykalem.
Kurwa, przyznaj się. Oj, oj, śmierdzi gównem. Dobra, powiem tak. Ja się nie znam, ja wiem tylko tak, ja wiem tylko tak, ja wiem tylko tak. Wszedłem i było już zimne.
Nie.
Ale co ty teraz w ogóle gadasz?
Żadna pizza.
Ja naprawiłem reaktor najpierw nawet.
Stary, jak dla mnie mógłbyś naprawić nawet kichy tego człowieka, którego zabiłeś, nożem, któremu wbiłeś prosto w jelita. Wiem tylko, że ktoś był ze mną, bo ja nie zdążyłem nawet zobaczyć. Wiem, że ty zrobiłeś
No kurde, no Bladi był z tobą.
A tak, Bladi był to... Nie, no Bladi zginął.
No właśnie.
Na ile czasu?
No przecież go zabiłeś, no i teraz udajesz, że nic nie wiesz.
No ale nie no, ale...
Tobie łatwo jest ten, powiedzieć, że to ja, że nie wiesz w ogóle roli.
Dobra,
A wy a żebyście wam wiodło w życiu.
Ale
Bo to mam was przekonać, co to się
Wiesz co, prosekutor, to taka rola, że po prostu zaznacza kogoś, jeśli trafi, no to zostaje żywa, a jeśli spudłuje, to jakby też umiera razem z tą ofiarą.
Ignoruje wszystkie głosy jak coś.
No i generalnie no zostajesz po prostu skazany przez prosekutora, nie przejmuj się.
Czy Patmas jeszcze może zabić?
On też zginął, więc się nie przejmuj.
Prosekutor chciał, żeby...
Ajajaj.
Ej, czemu prosekutorze Sigmana wyrzucili?
Jagger no 3 kile, ale wstyd w ogóle, taka wygrana.
Na siebie.
O, tak.
Mangi, A wiesz jak się nazywa Leonardo DiCaprio, ale od innej firmy?
Top charyzma w Hollywood ima.
ten,
Leonardo Di Timberg.
No właśnie.
Coś takiego.
Dobra.
Ej, a dobra, nieważne.
Dawaj, Bloody tekst swój, teraz.
Elo, elo!
Się zaczęło.
No.
Czy dam ci dźwięk pod budzik? Dać, to ja bym chciał sobie szansę na lepszą rolę. No.
Na dwa kile, dwa kile.
Dobra, nie Sylwan, nie Destro.
Wait.
Oni teraz umarli.
tak,
Tausa wbiegła do Venta od razu.
AB, wiesz co jest najśmieszniejsze?
No.
Rozumiem klirowanie Sylwana, ale na komsach tepło mnie chyba z Sylwanem, bo mnie tak tepło, nagle wybiegałem z wami.
A, to ciebie tepło.
Mnie tepło z Sylwanem i mnie tepło do was i ja wybiegłem z wami z tej rakiety.
A, to byłeś ty, dobra, no czyli Destru i Graf na pewno.
Ale Sylwan też.
Gdzie go tepnęło?
Sylwan też w takim razie, no. Czyli nasza trójka nie zabiła. Właśnie się zastanawiałem,
No to ja chciałem powiedzieć, że Sylwan, który akurat byłby owocem, to byłby śliwan wtedy.
no
Ale ciekawostka.
A jakby był warzywem?
No to nie wiem, no to współczuję wtedy, no.
O, Jailor się doszukał.
Się skończyło, Bladi.
Rumakowanie.
No i się skończyło.
O nie.
Jailor się rozjuszył.
No, a wiecie, jak...
Imo, moim zdaniem słabe trochę, ale
A poza tym wiecie jak nazywa się Jailor, który śpiewa? Jailor Swift.
Dobra, zacznijmy to, nie mogę tego słuchać.
Masz mój głos, Masz mój głos.
Masz mój głos.
Plus jeden.
No, fakty.
A wiesz, jak się nazywa Sylwan ze Śląska? Sylwan.
Fajnie.
Tak.
Ej, mnie jakby co te żarty bawiły, MANGETSUU dobre były.
Dlatego daliśmy łapkę w górę.
No 1 na 18. Dobra, naprawi to ktoś cały serwer, proszę. Dajcie rolę. eybi, nie zabijaj mnie. Daj rolę jakąś. O, strzałka, strzałka, strzałka. Lecimy. Proszę, powiedz, że mordercę. Ewentualnie przy tasku może zdanie też być. O, i chyba przy tasku umarł? Nie, zaraz się dowiemy, gdzie umarł. Umarł przy tasku. Nie podnoszę tej roli nawet w takim razie. Bo jak umarł przy zadaniu, to nie ma zerowe prawdopodobieństwo, że podniosę coś ciekawego.
Czy taski altruisty liczą się do staka, w sensie do paska?
Tak.
Tak.
O, jest ciało.
Chyba tylko Nie. Amnezjak chyba i Guardian Angel chyba tylko mogą robić taski legitnie z GUI, ale się nie
Czemu jakiś wolny jestem nagle? Czekaj, to podniosę. Też przy tasku. Niedobrze, to idę po kolejnego.
Mamy tak zwanego Venerera, który zabił trzy osoby już.
Ogólnie-
A to nie był ten modyfikator Frosty? No.
Nie, bo to wszyscy mieli.
Nie, to
To mogła być Menders, ja nie wiem, czy to nie Menders.
Wszyscy mieli.
Co
Dobra, to teraz...
Słucham.
Słucham, słucham. No co teraz?
Czemu ty odbiegałeś od światła?
Co teraz?
Chcę powiedzieć, że ja teraz wyrzucałam śmieci, a wcześniej z Madzią robiłam
No bo wiedziałem, że tam kill za chwilę padnie.
A tam jest ciało, tam jest ciało.
skałki i ktoś zginął w tym momencie.
Tam jest ciało grafa, tam gdzie jest O2.
W tym momencie?
Tak, w tym momencie.
No, ja jak patrzyłem na Witalsy, to były dwa kile.
Dobra.
Tak, no i teraz trzeci pan.
Uwaga, uwaga, ciało grafa, ciało grafa O2, drugie ciało Lodzik po
Menders była O2 i tam jest ciało grafa.
No, jest na kamerach.
prawej stronie i trzecie ciało na kamerach, no.
No.
A skąd ty tyle wiesz?
Bo se rolę podniosłem.
No
Ma pewne informacje.
I biegałem, pobiegałem po ciałach i żeby sprawdzić.
A Patmas albo ma egzę, albo jest jesterem i
Mangetsu, czemu ty mi nie ufasz w ogóle?
Nie.
spróbuje zrzucić na mnie.
Jest na O2 ciało grafa i ty tam wybiegałaś. No
Generalnie ja chciałem.
Jak wybiegałam, jak zrzucałam śmieci?
A, nic nie chciałem już.
Gdzie wybiegałam, jak szłam na górę, otwierałam drzwi, bo chciałam iść do
To nieważne.
nie
kamer, bo mi pokazało, że ktoś tam umarł.
Co tam, Grina, jak ci ziemia?
Dobra,
A, całkiem w porządku.
Nie, dobra, to jest Menders, 100%. 100% zabiła grafa na O2.
Madness?
Dobra, nie, daj mi powiedzieć.
Dobrze.
No dawaj, no.
No to ja robiłam najpierw z Madzią jedne taski, później poszłyśmy robić te skałki.
Słuchamy.
Wtedy ktoś umarł i mi pokazywało jakby w stronę reaktora. Teraz wyrzucałam śmieci i pokazało mi pod górę i myślałam, że na kamerach. I chciałam...
Przekonałaś mnie, masz mój głos.
Mogłem zagłosować.
Widzisz, akurat przekonała, zagadała cię chyba.
No chyba tak.
Chyba
tak.
Zamarynowała mnie.
Ta, maryna.
Pamiętajcie, idźcie głosować.
Tu już fajne role tylko zostają. O, i proszę bardzo. No nie, no przecież przy tasku umarł. On umarł przy tasku. On umarł przy tasku. Nie podnoszę tego ciała.
Batman zabił tu. Ale dobra, naprawione. Tu ciała nie ma. I znowu jestem spowolniony. O, drugie ciało. Trzecie ciało! Nagle mordercy są aktywni. No i git! Ej, generalnie są dwa ciała tego.
Drugie ciało jest w labie.
Są, o są trzy ciała.
Okay.
To generalnie...
No ja wiem kto, no to Katon zabił, bo się pojawił
To generalnie jedno ciało jest w komunikacji, drugie jest w O2.
Wszedłem, no tak.
No to przyszedłeś od Wenta.
A ty, Madzia, chciałbym przypomnieć, że jak był reaktor, to ty nie naprawiałaś, Jako jedyny naprawiałeś.
No tak. Ja poszłam na lewy.
Dobra, to jeżeli faktycznie mówisz, Nexe, że tutaj jest ciało, no to ja teraz wyszłam z dekontaminacji i pojawił się przy mnie Katon.
No
Madzia...
No tak, do laba i się tam
a Grino wyszedł sekundę przede mną, więc to musiał Katon zabić Grino w takim razie.
Albo jest Medners, albo jest Katon. Ja nie wiem, kto mi tutaj tak jakoś...
Nie, ale dlaczego ja?
Menders jest Ej, czekajcie.
Menders w labie i to jest wszystko.
Czekaj, Menders jest czysta, to musi mi zaufać, ale ja nie wiem nic o Mangetsie.
no
Ale...
Nic a nic.
Ale Nexe, słuchaj, ja byłam razem z Grino.
To już istotne.
Ja byłam razem z Grino w dekontaminacji, on wyszedł szybciej i pojawił się tam Katon. I Grino nie żyje, więc Katon musiał zabić go. Bo ja nie wierzę, że przeszedł
Nie było tam ciała, jak tam
No to Katon, co? Chyba.
No chyba Dobra, macie przewagę, macie przewagę.
No to Katon dawać. No.
Czemu ty się tak śmiejesz?
Nie wiem.
To jest
Nie podoba mi się to.
Ciebie przynajmniej, kurde.
Czyli to może być i Katon, i Madzia, i mamy dwóch impo, tak?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Ja z tobą biegałam, taski robiłam.
Ja już nic nie rozumiem.
Katon musi zabić osobę jedną, ja muszę powiedzieć... No musi report polecieć. Jak on zdąży zabić dwie osoby, to i tak kupę, nie? No nie! Ja byłem tym ostatnim!
No ładnie.
Udało.
Katon, ja wiedziałem, że ty jesteś zły, ale ci poczyściłem ładnie.
Dobra,
wiedziałem, że jesteś zły, bo miałeś wizję ładną, nie?
Mam ochotę coś zrobić teraz. On się zdenerwuje, on się zdenerwuje.
No i zaczęło się.
On się zdenerwuje, ale musimy.
Zapraszam do storage'a.
Czyli tym razem ma
Jestem juicy dzisiaj, tak? Więc wiesz.
Łomot, jak tam wejdzie.
Uwaga, Stalk the Impostor. Tak się składa, że impostorem na pewno jest Truskaweczka. Chodź, truskaweczko.
Mangetsu,
Mangetsu, szczerze, kim jesteś?
Została wybrana Madzia.
Crewmate'em jestem.
Nie.
Crewmate'em jestem.
Tak.
Nie zostałam.
Mangetsu!
Co?
Byłem
Co się stało?
Coś zrobił?
Wiesz, czemu się ucieszyłem? Bo byłem hunterem i nie chciałem zabijać crewmate'ów w tej grze, tak mnie zawsze każdy tą rolą zabija.
Poleci.
No i niestety.
Biedny.
Co zrobiłeś na Getsu, bo nie słuchałem.
No chciałem być hunterem i rozwalać crewmate'ów, tak mnie rozwalali tą rolą zawsze. No i niestety się nie udało, bo mi kurde wywalił ten patafian.
Się, Mangetsu czy AB? Dostajesz ode mnie za chwilę krzaczka. Dobra. I zrób coś podejrzanego tylko, proszę.
Nexe się nade mną chyba znęca dzisiaj.
Time Lord nie dał
Hunter, Hunter, teraz on mnie.
W medzie.
Nie wierzę to po prostu.
Pyknął, to go nie zgłosiłem od razu, Potem komsy walnęły, to nie było sensu.
Dobra.
A, jeszcze go nie cofnął.
Czyżby bait?
Twój stary bait po pierwsze, niestety nie udał Time Lord nie dał rady go wskrzesić, ktoś inny był przy tym ciele w medzie. Time Lord pyknął, to go nie zgłosiłem od razu, Potem komsy walnęły, to nie było sensu szukać.
Dobra. W takim razie nie Grino, nie Destru, nie...
Mam taką prośbę, mogę coś dzisiaj pograć, czy tak nie zbyt, bo...
Zakaz masz.
A, czyli to Nexe. Wydało się.
Z żartami masz zakaz.
Ej, Mangetsu, a ty grasz z tym zakazem?
No właśnie chyba mam zakaz, bo czwarty raz dzisiaj.
Dobra, musimy zadecydować. Nexe w życiu by nie skrzywdził Mangetsu.
No ja go chciałem stimlordować niestety, nie?
No.
Co nie Graf?
Oni się ukochają. Nexe W życiu by go nie
Nie zabiłam.
Tak mi się wydaje tam na dole.
No, bo ja na przykład nie widziałem Nexe wbijającego nóż Nuggetsowi, więc mi się wydaje, że możemy to skipnąć I grać dalej.
Prawda?
Dobra, w porządku.
Dobra. Na 90%.
A, no to git, no to tym plus.
Ej, dobra, i teraz tak.
Fajna gierka.
Przepraszam, Mangetsu, ale jak zobaczyłem, że mam tą rolę i ty gadałeś tak romantycznie, wiesz, o, ja bym chciał tym hunterem dostać i zabijać crewmate'ów losowo, to po prostu, wiesz, no nie mogłem nie się, wiesz.
Teraz to się skończyło, głosowanie.
No po prostu chciałem się dowiedzieć, jak to jest, nie? Ja lubię wiedzieć, jak to jest i w tym przypadku nie wiedziałem, ale już wiem. Więc teraz klikam losowo tutaj, żeby nie było. Nawet nie wiem, kogo wstalknąłem szczerze, to niedobrze. Chyba Menders mi się wydaje? Zrób coś podejrzanego. Bo ty. O! <laughs> No i git.
A, no i rozjuszenie sięga zenitu.
To tak.
Oj, Patmas.
To tak Chciałbym coś wiedzieć. Ogólnie nie widziałem, jak Nexe brutalnie wbija nóż Menders.
No,
I nie widziałem też, jak Nawcia brutalnie sieka grafa na kawałki.
Dobra.
Jak dla mnie, nikt z nich nie zabił. Więc możemy
No to nie Patmas, Silva.
No dobra.
To
Nexe, a wiesz, gdzie było ciało?
Dobra, musicie, uwierzcie mi proszę, jestem crewmate'em i robię to, co Mangetsu opowiadał, że chciałby zrobić, po prostu robię to, co on chciał zrobić, bo chciałem się dowiedzieć, jak to jest.
Napluję ci do dupy, słuchaj, rozumiesz?
To brzmi jak jakiś fetysz.
Możemy chyba To skipnąć, no, tak mi się wydaje.
Nexe, czy Mangetsa i Menders?
Nexe zabił dwie osoby już, halo!
No dobra, to skipuję.
Nie,
Ja Bladiemu wierzę.
Nie zabił, nie widziałem tego, jak wbija im nóż.
Bladi mówi prawdę.
A też nie widziałem.
Odwrócił się plecami?
Jak Bladi nie widział, to ja myślę, że możemy to skipnąć.
Zostawcie mnie, jestem crewmate'em, serio.
Kurde, co się dzieje?
Spokojnie.
Jak to się dzieje?
No dobra, to jak nie zabił, to nastraszył na śmierć.
Co może pójść nie
No dobra, to kogo teraz?
No jest taki juicy.
No może Troja. Za tą nienawiść w życiu, którą mi spowodował. Zrób coś podejrzanego, Troj, proszę. Troj, zrób coś podejrzanego. Ej, Troj, nie podpuszczaj, ale nie zrobisz nic podejrzanego. I stary, stary, no wzbudź jakieś podejrzenia, bo to jest przesada. Halo, halo, halo. Proszę o wzbudzenie podejrzeń, no co to ma być w ogóle? Ej, no.
Całkowicie nie widziałem, żeby Navcia za obliczalnego, którego wyjęło z Wenta przez Time Lorda.
mi się nie
Totalnie tak nie było.
Totalnie tak nie było. Navcia nie zabiła obliczalnego i Grafa.
nigdy by tego nie zrobiła.
Nie rozsiekała ich na kawałki.
No dobra, to nie głosujemy na Nafcie na pewno w takim razie.
Tak.
Nie możemy na nią
A z kim się Poczekaj, to z kim się Navcia trzymała przed Time Lordem?
Nie interesuj się.
Czy to jest Among Us, ale wszyscy kłamiemy po prostu?
Ja mówię prawdę, ja mówię prawdę, ja mówię prawdę.
Dobra, to Nexe zabiłeś kogoś?
Ej, mi się wydaje,
Tak.
No dwie osoby zabił.
Eybi, że ty masz jakiś problem do mnie, dlatego że ja cię dwa razy wywaliłam, a teraz głupoty.
No, dlatego jak Bladi powiedział, że nie z***ałaś, to było tak.
No.
Ja mówię, że nie
No tak,
To już jest problem, tak?
ale bo Bladi nawet przy mnie wtedy nie stał.
Dlatego nie głosujemy.
No, ale Bladi nie widział przecież.
Nie stałem wtedy, kiedy Navcia wbijała
Dobra, czy możemy wszyscy nie zagłosować na Navcie?
Teraz
Ja właśnie nie zagłosowałem.
Skipujemy, wszyscy skipujemy.
Ale
O, nie,
Trzech bał.
Dwóch, już mi nie, już nie dorabiaj rogów, wariacie, co?
Szkoda mi trochę
Nic się złego nie dzieje.
Nie było żadnej wojny w Ba Sing Se, serio.
O!
Chciałam zabrać
No i nie trafiła.
A masz dowód, że Azula nie wiedziała o wojnie w Ba Sing Se?
Navcia, wiesz, że mogłaś po prostu mnie, bo znałaś moją rolę.
Sobą. A przecież wszyscy wiedzą, że Nexe nikogo nie
To prawda, Bladi przecież to potwierdzę od początku.
No, Bladi potwierdza.
Czemu nie wierzycie?
Ja też wierzę Bladiemu.
<laughs> Dobra, Troj nie wzbudza podejrzeń, bardzo mi się to nie podoba.
Na odwrót?
Wierzę mu, dlatego głosuję na niego.
No i mnie.
Ale to na opak mówię, Mondralu.
A, to już warto. Zrób się coś podejrzanego. Katon, na pewno jesteś w stanie zrobić coś podejrzanego. Chyba albo nic. O, teleport. No nie wiem, no. O nie! Dałem Stalka Bladiemu. Ja nie chcę go zabijać. Co mam? Inżyniera? Time Lorda? Transportera? Huntera? Ja chyba faktycznie jakiegoś killera mi się wydaje. No bo giga nudyny? O kurwa, Patmas to p***ala.
Ty, wariacie! Patmas!
Wariacie!
Wariacie!
Słucham. Co Patmas?
No chyba ty, nie?
Dobrze, ja mogę powiedzieć, jaki jest mój case. Mój case jest taki, że mam zbugowanego Time Lorda i kiedy Time Lord używa swojej umiejętności, to nie mogę się ruszać.
To wtedy umierają ludzie.
Nie mogę się ruszać, po prostu zacina mi się gierka i stoję w miejscu.
Prawdopodobnie manipulując czasem spowodował, że nigdy się nie narodzili.
Mogę też powiedzieć, że absolutnie Sylwan nie był superem. Nie musimy się o to przejmować.
Skoro Sigman nie był superem,
Sigman nie mógł być superem.
Dobrze, wydaje mi się, że wśród nas nie ma prawdopodobnie już impostorów.
Tak może być, tak może być.
Nexe pewnie nikogo nie zabił.
Nexe 100% czysty, tak.
To prawda.
To jest 100%.
No ja bym...
Dobra.
Ale Troy też nie wzbudzał podejrzeń.
Nie, Gucia nie, Gucia nie. Gucia
A jak coś Grino całkowicie nie był transporterem. Nie przejmujmy się też tym.
Dobra, więc skipnijmy i grajmy dalej jak
Dokładnie.
Ja nie mogę skipować też. Nie mogę skipować, muszę na kogoś zagłosować.
O, brutalnie.
O, na Nexe, albo na siebie.
Jester. Nie mogę już stalkować. Ech, z chęcią dowiedziałbym się więcej, nie? No nie wyciągnąłem z tej roli wszystkiego, co najlepsze. Mogłem zabić więcej crewmate'ów, na pewno. Tak kto z nich jest, tak szczerze? No Patmas raczej. Ja mam taski robić im, czy co? Czy tu jakiś arsonista za 15 lat wejdzie? What are we doing here? Przegraliśmy to na reaktor. Sekunda, by the way. Ja chyba zrobię myk taki, że jak idę walnąć przycisk, jak zobaczę, że będzie dużo tasków skończonych, to wyjdę z gry. No co to jest za runda jakaś?
Witam serdecznie, jestem chuj nudną.
To tak, mam informację.
Bladi jest zły.
Chciałbym powiedzieć, że nic, absolutnie nic w tej rundzie się nie wydarzyło.
Absolutnie nic, zgadza się.
Absolutnie Troy nie jest.
Siłem się w tej dekontaminacji, pomocy, specimen roomie się duszy.
No.
Aha.
Ej, wszyscy macie skończone zadania?
Nie, ja nie mam.
Ja wszystkie zrobiłem.
Jedno zadanie mam.
Dobra, wydaje mi się, że nie ma co dłużej przedłużać.
Ale to duchy, nie mają też.
Skipnijmy po prostu.
Wyrzućmy Bladiego. Wyrzućmy Bladiego, jestem snitchem.
Dobra,
Ganiał mnie przez całą grę specimen roomie.
Nie, Nexe, chyba nie zagłosowałeś na mnie, prawda?
Góra, dół, góra,
Na Troja zagłosowałem.
Proszę, błagam.
Na serio?
To jest drugim impostorem z Bladim.
Ej.
To jest drugim impostorem z Bladim.
Ej, Patmas, prawda, że skrzydlałeś?
Troy.
Zginąłem? Nie.
Nie, czy możesz skipnąć Patmas? Bo nic się nie wydarzyło w tej rundzie.
To był drugi.
No w sumie racja, no nic się nie wydarzyło. Ja nie mogę skipować, ja nie mogę skipować. No mam zbugowaną grę, nie mogę
To na Troja chyba, bo Nexe zagłosował na Troja.
Dobra, to dałem na Troja.
Ja.
Nie, nie, proszę!
Jeszcze tiebreaker powinien wyrzucić Troja.
Spokojnie, Troj, gdzie ty się tak stresujesz w ogóle?
Kiwkę mu zrób, kiwkę mu zrób.
Ja się dusiłem dekontaminacji.
Powiedz, jak skończysz to taska, Patmas.
Troj, gdzie ty tak biegniesz szybko? Chodź, ej, zobaczymy, gdzie Troj jedzie.
No ja już.
Dobra.
Ej, nie odjechać, kurde, proszę, błagam. Ratunek.
Dobra, Patmas.
Odjechać.
Błagam, pomocy.
Stało się coś czy nie?
Nie, jeszcze się nie skończyło.
Chyba umarł, ale nie wiem, nie wszedłem do dekontaminacji.
Nic się nie wydarzyło, Ebi. Chodź, połączymy te...
No siema.
Siema.
Jest koniec.
Gracie jeszcze?
Ej, gramy.
Tak
No.
Gramy.